W tych dniach rozmyślamy o tym, dlaczego Jezus jest godny podziwu. Zastanówmy się chwilę nad tym, jak to jest ze słuchaniem rady innych ludzi w naszym życiu. Niekoniecznie leży to w naszej naturze, żeby kogoś słuchać, chociaż jest jeden wyjątek. Jeżeli możemy mieć z tego jakąś wymierną korzyść, na przykład zanim wyjedziemy za granicę, chętnie porozmawiamy z kimś, kto w danym miejscu był, a najlepiej mieszkał. Zanim sprzedamy mieszkanie, kupimy dom, zainwestujemy nasze oszczędności w coś, szukamy rady nawet u tak zwanego doradcy finansowego, żeby nie stracić naszych oszczędności, nie stracić środków, nie wyjść na tym źle. Pomyślmy dzisiaj o tym, że rady możemy szukać u Jezusa. Jemu nie zależy na tym, żebyśmy mieli jak najwięcej, jak najlepsze warunki do życia, jak największe mieszkania. Nie o to mu chodziło. Nie o takich korzyściach mówi Jezus. Swego czasu powiedział On, bo cóż za korzyść odniósł człowiek, który pozyskał cały świat, jeśli utracił własną duszę. Pan Jezus daje nam rady w kwestii naszej duszy, jak ją zachować. Zwróćmy uwagę, że setki lat przed tym, jak Jezus się w cudowny sposób narodził, w natchnieniu Ducha Świętego prorok Izajasz przepowiada, że zostanie on nazwany cudownym doradcą. Pomyślmy o tym, że Jezus jest cudownym doradcą, ponieważ radzi nam w kwestii naszej duszy. W Ewangelii Marka czytamy o tym, jak przybiegł do Jezusa ktoś, upadł przed nim na kolana i pytał go: Dobry nauczycielu, co mam czynić, aby odziedziczyć życie wieczne? Pan Jezus jest cudownym doradcą, ponieważ zna odpowiedź na to pytanie, co czynić, aby odziedziczyć życie wieczne. Nie zawsze jego odpowiedź będzie nam się podobać, nie zawsze będzie łatwa do przyjęcia. Dopiero co mówiliśmy o tym, że on jest godny podziwu, ponieważ wzywał świat do opamiętania. W przypadku tej historii czytamy, że Jezus przyjrzał się temu człowiekowi z miłością i powiedział: Jednego ci brak. Idź, sprzedaj wszystko, co masz i rozdaj ubogim, a będziesz miał skarb w niebie, po czym przyjdź i naśladuj mnie. Jezus daje odpowiedź, jak zyskać duszę, jak jej nie stracić. I pomyślmy dzisiaj o tym, że On jest godny podziwu, ponieważ jest, faktycznie On jest cudownym doradcą. Przychodźmy do Niego z różnymi pytaniami, ale przede wszystkim pamiętajmy, że Jezus radzi nam, co zrobić, żebyśmy nie stracili naszej duszy i zyskali życie wieczne. I za to godny jest On naszego podziwu.